I zobaczcie, co tam jest dziwnego w lesie. Ale jajce. Czy ktoś próbował jakieś ognisko tutaj zrobić? Czy to jakiś domek czarownic? <laughs> Ej, to jest dziwne, na serio. Spójrzcie na to. Siemanko, przyjechałem ponownie do lasu zobaczyć, co to jest za szałas w środku lasu. Yy, czy coś się zmieniło od wczoraj? Może tam ktoś sobie bytuje, może tam ktoś, nie wiem, <laughs> zrobił jakąś czatówkę, żeby jakieś łupy chować, a może ktoś bezdomny mieszka, więc muszę to sprawdzić, bo nie byłbym sobą. A może ktoś z was w ogóle widział yy, to coś w lesie i chciałby się wypowiedzieć w komentarzach, bo przyznam szczerze, że dla mnie to jest bardzo dziwne i zagadkowe. Pierwszy raz coś takiego widziałem, żeby w środku lasu ktoś taki szałas budował, bądź był to szałas i ktoś to teraz rozbiera. Dobra, zobaczcie, tego nie widać w ogóle z ulicy. Z ulicy, no, ze skraju lasu, źle powiedziałem. Idziemy tego szukać. <laughs> Kurde, już nie pamiętam, gdzie to było, ale na szczęście <laughs> mam iPhone'a i sobie po lokalizacji zdjęcia mogę znaleźć tą miejscówkę. Mam. Zobaczcie. Widzicie? Tam jest, na wprost. O masakra. <laughs> Co to może być? Już wiem, co to za miejsce jest. Znaczy wiem, w którym to jest miejscu, tylko pytanie. Co tu się znajduje, cholera? Co to ma być? Widzę bardzo daleko jelenia, ale dobra. My idziemy tutaj zobaczyć, co to jest, cholera. Jakiś szałas rytualny. Nie wiem, to wygląda identycznie jak wczoraj. Tutaj jest tak jakby wejście do tego, ale przecież to przecieka. Do środka pada deszcz. Czy to ma być czymś jeszcze obłożone? Cholera wie. Ej, zobaczcie, tutaj sobie coś leży takiego jak stara bateria. Od takiej starej batarejki. Samochód jakiś jedzie tam dalej. No nie wiem, dziwne, dziwne to jest. Po prostu jak będę chodzić na takie wycieczki do lasu, to będę obserwować to miejsce I może coś się będzie z tym dziać akurat. Dajcie znać w komentarzach, jeśli ktoś z Was się spotkał z tym czymś w lesie. No i co, jestem na miejscu tego czegoś. Tutaj jest wejście. To taki jednoosobowy szałas, nie wiem jak to można nazwać, określić. Jeszcze nie pokryty czymś, bo to jest na razie konstrukcja z gałęzi, ale nie wiem, w takim czymś się nie da w ogóle bytować ani zimować. Nie wiem, po co komu to jest potrzebne. Czy to zrobiły dzieciaki? No nie wiem, raczej nie. Nie sądzę. Może jakiś uchodźca? Cholera wie. Sprawdzimy. W sumie będę sprawdzać codziennie, co się dzieje z tym miejscem. Czy coś przybywa, czy ubywa. Dobra, wychodzę stąd. Idę dalej kontynuować spacer. Bardzo lubię spacery po lesie, bo zawsze można coś ciekawego spotkać. Tutaj właśnie nieopodal tego miejsca, tylko już mi się nie chce tego szukać, był właśnie jakiś szkielet rozłożony. <laughs> Mam nadzieję, że nie ludzki, tak jak właśnie wczoraj to wspominałem o tym. Właśnie obok tego miejsca. Nie będę nigdzie zaznaczać na żadnych mapkach tej miejscóweczki. Po prostu y, będę mieć to na uwadze, będę to sprawdzać. Nie codziennie, bo codziennie nie mam na to czasu, na wyjście do lasu, ale stosunkowo często i zobaczę, czy coś się dzieje z tym miejscem, czy pozostaje nieruszone. No i zobaczcie, nieopodal tego miejsca dużo papierosków nakiepowane, jakiś jogurcik, paczka po papieroskach. Czyli sobie tutaj ktoś pomieszkiwał albo pomieszkuje. <laughs> Ja już chyba wiem mniej więcej, kto to może być. Też się domyślacie? Tutaj kolejna paczka po papierosach. Dobra, będziemy szukać. No i słuchajcie, przy tym szałasie, jak zwał, tak zwał, jakkolwiek by on nie wyglądał, ale jednak tam ktoś sobie koczuje. Nie wiem, może to jest jakoś przykrywane plandeką, może była plandeka, tylko jest ściągana na dzień, ale jest dużo y, niedopałków papierosów w okolicy, jakieś y, puste opakowania po jogurtach i po słonecznikach takich ruskich. Y, Opakowania chyba dwa czy trzy leżały i kilka butelek plastikowych po piwie. To wszystko było nie w tym szałasie, tylko obok tak zakopane w liściach. Ja już chyba wiem, kto tam jest. Wiecie co, to będzie piękne ujęcie yy, obywatelskie, bo inaczej tego nie można nazwać.
Trzeba działać, a nie gadać. Pamiętajcie. W końcu w jakimś celu został utworzony ten ruch obrony pogranicza. Działamy, drodzy Państwo. Będę informować o tym, jak przebiegły działania, czy udało się kogoś znaleźć. A jeśli tak, to ile osób? Muszę być teraz bardzo cicho, bo tam jest osoba, która sobie siedzi w krzaczkach. Mnie chyba nie widzi, bo jestem tutaj za takimi większymi chaszczami. Ale tam jest osoba, która siedzi, która ma jakieś rzeczy z sobą. Jestem teraz sam, mam przy sobie tylko gaz, ale boję się, że jak pojadę po kogoś i wrócimy, to, to nikogo nie znajdę oprócz jakichś śladów. Tam dokładnie. Opakowanie po jedzonku na wynos, styropianowe. No to się wszystko układa w całość. To jest bardzo bliskiej okolicy tutaj. Tam w oddali jest. On się patrzy na mnie, a ja na niego. <laughs> Nie będę teraz biec, go gonić, bo on już mnie widzi. Może mi się uda to powiększyć. Nie, dalej nie powiększę. O tam, o dokładnie. Ty, a może on mnie nie widzi, bo on taki jest przykucnięty. On mnie nie widzi. Ej, wiecie co, żeby było śmieszniej, to y, ten prawdopodobnie to jest imigrant. W dodatku bardzo nielegalny, ale y, ta czatówka, ten szałas ogólnie on jest w lesie, gdzie jest, y, to jest nieopodal y, jednostki wojskowej, która się znajduje y, w Bezwoli. W linii prostej, stąd jest jakieś, nie wiem, może kilometr. Od kurde, najciemniej pod latarnią, co nie? My go dzisiaj dorwiemy, ja już napisałem po małe wsparcie. Zaraz będzie oblężenie. Zobaczcie, zostawiony sweter jakiś na drzewie, nieopodal właśnie tego miejsca. Nie będę go zabierać, bo jak mi się nie uda znaleźć nikogo dzisiaj w lesie, to nie chcę, żeby ktoś wiedział, że ja na niego, <laughs> nie wiem jak nazwać, poluję, <laughs> czyham, czy po prostu chcę go złapać.